Wszystkie przedsiębiorstwa dzisiaj są w wielkiej kropce, tak naprawdę możemy przedstawić sytuację, zwłaszcza małe i mikroprzedsiębiorstwa. Duże firmy mają korporacje, mają do tego ludzi odpowiednio zatrudnionych, mają działy finansowe, prawników, gdzie odpowiednio rozszyfrowują te przepisy, interpretują je, o ile się da zinterpretować, jest im troszkę łatwiej. No niestety małe firmy zostawieni są sami sobie. Przepisy dziś w Polsce, czy małych, czy mikro, czy dużych, obowiązują te same przepisy, te same reguły. Więc mały przedsiębiorca, który jest właścicielem, który jednocześnie pracuje księgowym, kadrowym, zaopatrzeniowcem i wszystko co wkoło, kucharzem, kelnerką, wiemy, jak dzisiaj się to dzieje. Muszą się znać też na przepisach, na przepisach rachunkowych, na przepisach podatkowych. No nie jest to proste. Za błędy płacimy tak samo. A no proszę Państwa, no nie jesteśmy znać się w stanie na wszystkim, znać się na prawie. Biura rachunkowe są dzisiaj, z których korzystamy, nałożeni tyloma przepisami, tyloma interpretacjami, że też nie nadążają za tym wszystkim i nie są w stanie każdemu z osobna wytłumaczyć, jakie obowiązują przepisy, jaki powinien wybrać system opodatkowania. No, w styczniu musimy podjąć decyzję, czy będziemy na liniowym rozliczeniu, czy na progresywnym, a może przejdziemy na ryczałt. No to wszystko trzeba zinterpretować, trzeba na tym się znać też, przeliczyć. No, szacunek do wszystkich przedsiębiorców się należy, no ale no, fryzjer nie musi się znać na ekonomii. Kosmetyczka powinna pięknie robić paznokcie, tak? Czy inne zabiegi, a niekoniecznie znać się, interpretować przepisy, które są napisane niejasno, nieczytelnie. No i to wszystko powoduje taki strach w nas, strach na jutrze, co będzie jutro, czy dobrze zinterpretujemy te przepisy, bo możemy robić coś, co uważamy, że jest słuszne, że robimy to zgodnie z prawem, a po kontroli za rok, za dwa, za trzy okazuje się, że źle to interpretowaliśmy, bo przepisy są trudne i to największe, ta niepewność, ten niepokój jest chyba najgorszym momentem każdego przedsiębiorcy.